Ja pierdolę, gdzie ja kurwa jestem? I gdzie jest kurwa Tobiasz? Tu kurwa jestem, śmieciu jebany. Mówiłem ci, nie wpierdalaj mi się do tego portalu, takie Gdzie my kurwa jesteśmy i co to robią te wszystkie lokomotywy? Ej kurwa, to nie jest to zapomniany Sodor, o którym Edek mówił? Też mi się tak coś kurwa wydaje. Dobra, jedziemy zwiedzić, to jest zajebane kurwa zapomniane Sodor. Ej kurwa, jest problem, bo tutaj są przecież dwa tory. W którą stronę mamy jechać? Szczerze, chuj mnie to, jedźmy kurwa tam, gdzie prowadzi tor. Czyli na prawo. Jeszcze ich tu kurwa brakowało. Ja się tym już kurwa zajmę. Ej Tobiasz, jest problem. Jaki zaś kurwa problem? Zawsze masz jakiś jebany problem. No bo ktoś jest naprzeciwko nas, kurwa. Czekaj, zmienię tor i też cię kurwa upewnię. Dobra Tomku, jednak nie żartowałeś. Ktoś tam kurwa jest. Witajcie na zapomnianym Sodor. Czyli Sodor, gdzie lokomotywy, które tutaj przyjechały, niestety, ale umierają. O czym ty pierdolisz? Jak niby kurwa umierają? Rozejrzyj się dobrze. Nie widzisz tutaj swoich przyjaciół? Kurwa chłopie, ja ich nawet nie znam. No kurwa, ja tym bardziej. Może tylko tego Henia kurwa kojarzę, ale chuj już z nim. Powiedz mi jedno, co my tu kurwa robimy i jak myśmy się tutaj przenieśli? No jak to jak? Przez portal, do którego sami się kurwa wjebaliście. A w sumie chuj, bym się z siostrą napierdalał, ale dwóch na jednego to będzie za easy kurwa. Jesteś pewny, że dwóch na jednego? Prezentuję wam całą rodzinę zmarłych. Tomuś oraz Kuba, Tomek, Piotruś oraz Piotrek. Wy naprawdę myślicie, że nas rozjebiecie? Tomku, ja ci powiem jedno. Ty się zajmij kurwa tamtymi, ja rozpierdalam tych w pół. Więc no. Tomku, jaka jest twoja odpowiedź na to? Nie Tomku, tylko to Tomaszu. Ale wiesz, jaka jest moja odpowiedź? Jebał to pies. No i masz kurwa chłopie przejebane. Tylko na tyle cię stać, chłopie? Ja ci pokażę prawdziwą moc. Jak ci to kurwa zrobił? Jak to mówi moja ulubiona słynna wódka? Chuj cię to. Ej kurwa, chłopie, nie pojebało cię? Szczerze? Nie.
Easy, dwóch leży.
Nie zapomniałeś o mnie, kurwa?
A tobie to, chłopie, chuj w dupę tak naprawdę. A dobra, chłopie, wypierdalaj. Trzeci leży. Tomku, jak ci idzie? Nie jest źle, jeszcze nawet nie zacząłem walki, ale zaraz zobaczymy.
Kapitanie, uważaj.
Spokojnie, o mnie się kurwa nie martwcie.
Szefie, oni są za mocni.
Zamknij pizdę, kurwa, wiesz, co ci powiem? Avada Kedavra, skurwysynu. Kolejnych dwóch leży. Jak tam idzie ci, Tobiaszów? No tylko ten i król został, ale spierdalamy? W sumie? Czemu by nie? Ja wam na to nie pozwolę. Nie przejdziecie, skurwysyny. A założymy się, kurwa, o to?
Skąd wy, kurwa, macie ten wagon?
Jak to się mówi? Chujcie to.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
No i chuj.
Tomku, ale skąd ty, kurwa, miałeś ten wagon?
Jak to się mówi? Ctrl C, Ctrl V. Kopiuj wklej, kurwa. Wkleiłem jakoś ten wagon i dobra, chuj z tym. Ciekawe, jak tam sobie Edek, kurwa, w ogóle radzi. Wracamy? Kurwa, wracamy.